Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do siódmego odcinka z serii WentaCraft. Na sam początek odcinka może wam dam fragment, skąd ogólnie dostałem tą głowę smoka i od kogo również dostałem elitry. Elvisok coś ode mnie chciał. Miałem do niego przyjść. Aha. <laughs> Dzięki. To co my tu dostaliśmy? Miksturę leczenia, głowę smoka oraz dostaliśmy również elytrę.
Dobra, jestem.
No, nieźle rozrzutny ten Elvisox, a sam nie chodzi w żadnej zbrojce. Co za rozrzutnik. I teraz wam tutaj pokażę, co tutaj mam w tej skrzynce, co zbierałem na ostatnim live'ie. I to będzie nam potrzebne do następnego projektu, który nie wiem kiedy ukończymy. Projekcik będzie dosyć duży, bo z tego co kojarzę to na ponad 4000 kratek. Czyli całkiem, całkiem sporo. Dzisiaj zaczniemy może robić coś z tym tutaj terenem, bo w końcu wypadałoby coś tutaj zrobić. Na początek tak naprawdę to można usunąć już mury, które tutaj są. One mi chyba na razie nie będą potrzebne. Ogólnie to mury jakoś inaczej teraz poprowadzę, mi się wydaje. Jakoś inaczej to będzie wyglądało całkiem. Teraz mamy na szerokość jednego bloku. Później będę miał raczej troszeczkę chociaż szerszy ten mur, żeby dało się swobodnie po nim chodzić i ogólnie, żeby to zajebiście wyglądało. Myślę, że na rogach tutaj, w tym rogu i w tym rogu powstanie jakaś chociaż malutka wieża i ona nie będzie tak jak tutaj właśnie okrągła. W tym miejscu, jak dla mnie, pasują właśnie takie baszty, takie kwadratowe. Także w ten sposób wyciągamy wieżę do góry. I zamysł jest właśnie taki, że ona ma być taka kwadratowa. Wysoka raczej nie musi być.
I myślę, że tak wysoko jak jestem, to już jest idealnie. Tutaj tylko robimy w ten sposób. I półpłytkami, jeżeli jakieś mam. Mam 4, no to później sobie tylko jeszcze dorobię. I w dzisiejszym odcinku myślę, że zrobimy chociaż jedną wieżę, drugą sobie chociaż później zrobię. Ale żeby zrobić jedną, ale dobrze wykończoną wieżę. Dobra, także podłogę mamy skończoną. Teraz, żeby to jakoś wyglądało, to zaczynamy stąd i wspinamy się do góry. Powoli. Tak. O, idealnie wychodzi. No i jeszcze troszkę i będziemy na samej górze. Teraz ja myślę, że gdzieś tutaj będzie jedno okno. Gdzieś tutaj, niżej. Tutaj jest to. To myślę, że tu będzie drugie. Tak. I tylko co dać tutaj w te okna? Może damy dębowe furtki. W ten sposób. Ciekawe rozwiązanie. Zobaczymy, jak później to będzie wyglądało.
Także w ten sposób jesteśmy tutaj na wieżyczce. I się zastanowię później, czy tutaj dać jakiś daszek, czy tutaj nie dać jakiegoś daszku. Na rogach tej baszty wypadałoby coś zrobić, dlatego ja myślę, że idealnym rozwiązaniem do tego będzie użycie troszeczkę kamiennego murku. Tutaj damy dwa, nawet trzy. Jedno i jeszcze jedno pod oknem na pewno, tu. Ok. I z drugiej strony tak samo zrobimy. Tu, tu, tu i tu. Jakiś kształtów to już powoli nabiera. Teraz jeszcze z tej strony, z drugiej zrobimy to samo. I prezentuje się to fajnie, tylko zapomniałem jeszcze jednego wyżej tutaj dać, to za chwilę sobie poprawię. Ale z tej strony, no patrzcie, jak to wygląda. Tu mi coś brakuje na pewno, żeby dać coś, a to za chwilkę. Tak, tak. I damy jakiś element, może furtkę tutaj też damy. I ja bym dał coś może w ten sposób, że zrobię tutaj schody tak i schody tak. I tutaj również zrobię tak, samo, tak i tak. No i już lepiej to wygląda. Teraz jeszcze po pochodni w takich miejscach. O.
Oświetlony jest. Coś mi jeszcze tutaj na pewno brakuje w tej wieży i chyba już wiem co. Także chwilka jeszcze. I wydaje mi się, że mniej więcej w tym miejscu robimy to. Teraz łańcuch jeden, łańcuch drugi niech będzie. I niech będzie właśnie przy oknie zwisał. Może jeden wyżej akurat. I ta wieża prezentuje się oto w ten oto sposób, ta baszta. Może u góry będzie jakiś daszek, jeszcze się nad tym zastanowię. Może jeszcze tutaj jakieś elementy. Mam jeszcze jakieś schodeczki. Może coś dam jeszcze tu. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!